Witam Was na kanale Violetta Pugh. W tym odcinku popatrzymy na angielskie słówka i wyrażenia potrzebne w hotelu. Chyba zgodzicie się ze mną, że już bardzo rzadko zdarza nam się udać do hotelu bez wcześniejszej rezerwacji, którą najczęściej robimy albo przez internet lub przy pomocy biura podróży, więc postanowiłam tę część pominąć. Lecz jeśli rezerwujecie pokoje w hotelu przez telefon i chcielibyście, abym nagrała odcinek z tymi zwrotami, to proszę napiszcie w komentarzach pod spodem. W tym odcinku popatrzymy na to, jak zameldować się w hotelu oraz dokładnie przyjrzymy się słówkom i wyrażeniom, z którymi możliwe, że spotkacie się podczas pobytu w hotelu, co może sprawić, że będzie on przyjemniejszy i o wiele mniej stresujący. Już praktycznie w każdym hotelu na świecie obsługa komunikuje się po angielsku i znajomość tych kilku słów oraz wyrażeń może bardzo pomóc, więc zostańcie z nami do samego końca. Ale zanim do tego przejdziemy, to tylko wspomnę, że jak zawsze stworzyłam dokument PDF ze słówkami z tego odcinka i link do niego znajdziecie w opisie. Wystarczy tylko na niego kliknąć, wpisać swoje imię oraz adres mailowy, który zostanie zapisany na mojej liście mailingowej. Następnie dokument ten będzie przesłany na podany przez Was adres i od tej chwili co tydzień będziecie otrzymywali e-mail z nową lekcją, dokumentem PDF oraz wszystkimi nowościami i informacjami o kursach. Można odsubskrybować w każdej chwili. A jeśli chcesz raz na zawsze zrozumieć i zacząć poprawnie używać czasów Present Perfect oraz Present Perfect Continuous, które bardzo się przydadzą podczas pobytu w hotelu, a które do tej pory wydawały Ci się nie do opanowania, przy czym jeszcze oszczędzisz czas i pieniądze, to stworzyłam dla Ciebie kurs online, do którego link zamieściłam w opisie. Znajdziesz tam wszystkie informacje o kursie. Zapraszam. No to zaczynamy i udajemy się do hotelu, który już mamy z góry zarezerwowany i opłacony. Gdy już tam jesteśmy, to pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to się zameldować i powiadomić obsługę hotelową, że przybyliśmy, czyli musimy się check in. Są dwa sposoby, w jaki możemy to zrobić. Możemy podejść do recepcji, a po angielsku jest to reception lub front desk, gdzie zostaniemy obsłużeni przez recepcjonistkę czy pracownika hotelu, których po angielsku nazwiemy receptionist lub bardziej ogólnie hotel staff. The receptionist może zapytać: How can I help, sir? Lub madam. W czym mogę pani czy panu pomóc? A wy możecie odpowiedzieć na kilka sposobów. Hi, I have a reservation and I am checking in. Witam, mam rezerwację i się melduję. Lub I have a reservation under the name Kowalski and I would like to check in, please. Mam rezerwację na nazwisko Kowalski i chciałabym się zameldować. Następnie the receptionist może poprosić nas o numer rezerwacji, który w brytyjskim angielskim nazywa się booking reference, a w amerykańskim angielskim jest to reservation number, mówiąc: Can I have the booking reference, please? Oraz może poprosić nas o dokument tożsamości taki jak ID, kartę płatniczą lub paszport, mówiąc: Can I see your ID or credit card for verification, please? Lub Can I see your passport, please? Czy mogę zobaczyć Twój paszport? Po potwierdzeniu rezerwacji recepcjonistka czy recepcjonista, bo oczywiście też to może być mężczyzna, dadzą nam klucz do pokoju, key, który już często nie przypomina tradycyjnego klucza, a raczej kartę, która służy za klucz i nazywa się card key. Jest to karta magnetyczna, którą najczęściej przykładamy do czytnika znajdującego się przy drzwiach, aby je otworzyć. Następnie poda nam numer naszego pokoju oraz jego przybliżoną lokalizację i może powiedzieć: Great, your room is ready for you. Świetnie, twój pokój jest gotowy. Po czym może dodać: Here's the key. Your room number is 209 on the second floor. Oto klucz, twój pokój ma numer 209 i jest na drugim piętrze. Gdy numer pokoju jest trzycyfrowy, tak jak ten 209, to najprawdopodobniej zostanie on przeczytany po cyferce 209 zamiast 209. A gdy znajdziecie się w większym hotelu i numer pokoju będzie czterocyfrowy, na przykład 1120, to zostanie on podzielony na pół i przeczytany 1120. I usłyszycie: You are in room 1120. It is on the 11th floor. Jesteś w pokoju 1120, znajduje się on na 11. piętrze. I jeszcze jedna ważna rzecz. Proszę zauważcie, że w brytyjskim angielskim mamy parter, czyli ground floor, następnie first floor, pierwsze piętro, second floor, drugie piętro, third floor, trzecie piętro i tak dalej. Dokładnie tak jak w języku polskim. W amerykańskim angielskim jest nieco inaczej. Na parter mówimy first floor, następnie mamy second floor i tak dalej. Amerykanie też używają słowa ground floor, lecz jest ono stosowane zamiennie z first floor. Warto mieć to na uwadze.
Następnie the receptionist może nas zapytać, czy znamy hotel i czy wiemy, gdzie co się znajduje. I możecie usłyszeć: Are you familiar with the hotel? Have you been here before? Czy znasz ten hotel? Czy byłeś tu wcześniej? Gdy odpowiecie nie, to recepcjonistka wyjaśni, gdzie jest na przykład jadalnia, dining room, siłownia, gym czy basen, swimming pool. Możecie również usłyszeć: Breakfast is served from 7 to 10 a.m. Śniadanie jest serwowane od 7 do 10 rano. Oczywiście godziny w każdym hotelu mogą być inne. Oraz you need to check out by 11 a.m. Musisz się wymeldować do godziny 11. Complimentary tea and coffee are available from the lounge 24/7. Bezpłatna kawa i herbata są dostępne w barze przez całą dobę. If you have any other questions or need assistance, feel free to contact the front desk. Jeśli będziesz miał pytanie lub potrzebował pomocy, skontaktuj się z recepcją. Enjoy your stay. Miłego pobytu. Popatrzmy teraz na drugi sposób, w jaki możemy zameldować się w hotelu. I jest nim użycie Visitor Self-Check-In Kiosk, czyli kiosku do samodzielnego zameldowania się dla gości. Jeśli macie wydrukowane potwierdzenie rezerwacji, Booking Confirmation, które zostało Wam wysłane na Waszego maila zaraz po zarezerwowaniu i opłaceniu hotelu, i oto jak takie Booking Confirmation wygląda, to sprawa jest bardzo prosta. Wystarczy tylko zeskanować QR code, czyli kod graficzny QR, który w szybki sposób wyszuka Waszych danych w systemie. Zostaną one wyświetlone na monitorze, będziecie musieli sprawdzić oczywiście, czy wszystko się zgadza i potwierdzić, klikając na check-in. Ten kiosk przydzieli Wam pokój, poda jego numer i wydrukuje card key, czyli kartę klucz. Chcę, abyście wiedzieli, że ta opcja meldowania się nie jest jeszcze dostępna we wszystkich hotelach, ale już coraz więcej hoteli wprowadza ten system. Przyjrzyjmy się dokładniej takiemu Booking Confirmation, czyli potwierdzeniu rezerwacji. Jak widzicie, od góry mamy Booking Reference i my to nazywamy numerem referencyjnym, ale jak widzicie, może to być zbiór liter i liczb. Następnie mamy miłe podziękowanie za wybranie właśnie tego hotelu, godzinę, po której możemy się meldować w hotelu, czyli check-in time i w tym hotelu jest to from 3 p.m., czyli od 15.
Następnie mamy nazwę hotelu Hub London Soho, gorąco polecam. Check-in date, datę zameldowania się oraz check-out time, czas wymeldowania. Następnie mamy room details, czyli informacje dotyczące pokoju i room total price, końcową cenę pokoju. Oczywiście to jest tylko przykład potwierdzenia rezerwacji i booking confirmation z innego hotelu może wyglądać nieco inaczej, ale wszystkie zawierają podobne informacje. Wymeldowanie się z hotelu, czyli check-out, jest bardzo proste. Musicie udać się do reception, czyli recepcji i powiedzieć, że chcecie się wymeldować. I would like to check out, please. Następnie oddacie card key, czyli klucz i opuścicie hotel. Podczas pobytu w hotelu może pojawić się wiele pytań i problemów. I oto kilka przykładowych pytań, które mogą Wam się przydać. Where is the lift? Gdzie jest winda? Lift to winda w brytyjskim angielskim, a elevator w amerykańskim. Is there free Wi-Fi? Czy jest tu bezpłatne Wi-Fi? What's the Wi-Fi password, please? Jakie jest hasło do Wi-Fi? Where's the dining area? Gdzie jest jadalnia? What time is breakfast served? O której godzinie serwowane jest śniadanie? Is there a laundry service? Czy jest możliwość wyprania ubrań? Could you call a taxi for me, please? Czy mógłbyś zamówić dla mnie taksówkę, proszę? Do you have concierge service? Czy macie konsjerża? Jest to osoba zatrudniona przez hotel, która rezerwuje wycieczki, bilety do teatru czy kina, stoliki w restauracji, czyli zajmuje się rozrywką dla gości. What time should I check out by? Do której godziny mam się wymeldować? W niektórych hotelach trzeba się bardzo wcześnie wymeldować, na przykład o 9 rano, więc warto o to zapytać. A gdy pojawi się jakiś problem, który będziecie chcieli zgłosić, to rozmowę możecie rozpocząć oto w ten sposób. I would like to report a problem in my room, please. Chciałabym zgłosić problem w moim pokoju. I następnie powiedzieć, co to jest. Na przykład the air conditioning isn't working and it's quite warm in there. Klimatyzacja nie działa, a w pokoju jest dość ciepło. The towels haven't been changed. Ręczniki nie zostały zmienione. The window doesn't open. Okno się nie otwiera.
The room hasn't been cleaned. Pokój nie został posprzątany. I na koniec jeszcze warto wiedzieć, że w każdym hotelu jest opcja Do not disturb, co oznacza nie przeszkadzać. Jeśli chcecie się zdrzemnąć, czy zwyczajnie nie chcecie, aby ktoś pukał do waszego pokoju i wam przeszkadzał, to na drzwiach od zewnątrz można wywiesić zawieszkę z napisem Do not disturb lub w tych już nowocześniejszych hotelach są przyciski i jak wciśniecie taki przycisk, to od zewnątrz zapali się lampka Do not disturb. I to wszystko na dziś. Proszę, dajcie mi znać, jak często rezerwujecie hotele przez telefon i czy taka lekcja jest potrzebna. Jeśli chcielibyście zobaczyć podobny odcinek tylko o podróżowaniu samolotem, to proszę, kliknijcie na niego już teraz. A ja Wam bardzo za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!